Doskonale rozpoczyna się tydzień dla mnie i przede wszystkim dla mieszkańców gminy Żmigród. Dziś oficjalne rozstrzygnięcie drugiej edycji Polskiego Ładu i nasze starania okazały się sukcesem, czyli uzyskaliśmy prawie dwanaście milionów złotych dofinansowania na bardzo ważne inwestycje. Po pierwsze na inwestycje drogowo-chodnikowe, to jest budowę dróg, chodników, kanalizacji deszczowej na dwóch osiedlach. Pierwsze osiedle to ulice Szymborskiej, Reymonta i Miłosza. Drugie osiedle to tak zwane osiedle Słoneczne, między innymi ulica Azaliowa, Różana i Wrzosowa. Poza tym zrealizujemy nową drogę przy ulicy Wrocławskiej oraz ciąg pieszo-rowerowy od ronda w kierunku wyjazdu na Bożęcin, a także kładkę rowerową przy ulicy Poznańskiej. Natomiast drugi wniosek obejmuje dofinansowanie na budowę centrum mieszkaniowego, takiego D P S-u dla osób starszych. Obie te inwestycje planujemy rozpocząć w tym roku, a zakończyć w roku następnym. Także bardzo się z tego cieszę i myślę, że wszyscy Państwo podzielacie nasz entuzjazm. Dziękuję bardzo.